Jutro na zachodzie powiew wiosny. Witam Państwa. Marzena Spółkowska. W nocy pogodnie. Temperatura minimalna od minus 8 stopni na wschodzie i południowym wschodzie do minus 2 na północnym zachodzie i około zera miejscami nad morzem. A w rejonach podgórskich Karpat lokalnie spadki do minus 15, minus 10. Wiatr na zachodzie chwilami silny. Przed południem w części zachodniej nadal bezchmurne niebo, w głębi kraju. Tu i ówdzie mogą pojawić się niegroźne chmurki, natomiast na północnym wschodzie i krańcach wschodnich tych chmur może być więcej. Około 10 spodziewamy się od 1 do 6 stopni. W drugiej części dnia zachód oraz centrum z bezchmurnym niebem. Im dalej na północny wschód, tym chmur trochę więcej. I od 3-4 stopni na wschodzie, około 7 w głębi kraju do 10 na zachodzie. Lokalnie na Dolnym Śląsku może być nawet cieplej. W rejonach podgórskich Karpat od 0 do 2 stopni. Wiatr od wybrzeża zachodniego po Sudety chwilami silniejszy. Ciśnienie będzie spadać. W niedzielę bez opadów i dużo słońca. Na wschodzie trochę więcej chmur i tu około 5 stopni, na zachodzie do 11, a przy granicy nawet i cieplej. W poniedziałek nadal słonecznie, a niegroźne chmurki tylko gdzieniegdzie. Ciepło od 7 stopni na Podlasiu i 10 w głębi kraju do 11, 12, a może i więcej na zachodzie. Noce z mrozem, ale już znacznie mniejsze. W kolejnych dniach słońca nie zabraknie i najcieplej na zachodzie do 10 stopni. Udanego popołudnia, do zobaczenia.